Już od, od ilu? dziesięć lat trenujesz? Ile trenujesz?
Nie, no nie dziesięć, w Warszawie cztery i wcześniej dwa lata w Gdańsku.
Ustawiłem sobie życie tak, że jest mi dobrze, mogę trenować dwa razy dziennie, na tym się skupiam.
Walczyłeś razy.
Ja w klatce ile razy?
No ile, no?
dwadzieścia sześć
No i właśnie dostaniesz w pizdę od gościa, który jeden raz walczył tylko w klatce.
No to przyjedź i zamknij japę już, kurwa.
No zamknij pizdę, kondonie jebany, zaraz będę.
No to czyli co, no ręka jak młotek, no to co? Delikatne uderzenie było. No karp już jest.
Tak zrobiłem, nie będzie jakiś mi kondon wyzywał mnie, że będę coś się rucham salany na łóżku, robimy parter, po chuj takie rzeczy pierdoli. Po co tak gadasz?
Popłacz się.
A to ty się zaraz popłaczesz.
Popłacz się.
Weź, człowieku.
Będziesz płakał w klatce, kurwa.
Będziesz, ty się nadajesz.
Tylko nie Mm.
No, No tak jak ty, kurwa.
Piękny, kurwa, jesteś.
Ołówek. kurwa.
Będziesz piękny po walce.
No ty też.
Ci łeb rozpierdolę, nogę ci urwę, kurwa.
Możesz mi ojebać pałę jedynie.
Już Obiecuję ci, że nie zatańczysz więcej. A też do końca nie uważam, żeby to był... Nie, nie bagatelizuję tego i nie uważam, żeby to była taka łatwa walka.
No ale Sequento jest znany z melanży i przegrał z tym podsiadło freak fightów.
To była przegrana, że on przeleżał, tylko wiadomo, to była moja pierwsza walka, no ale... No to będziesz w szoku, no.
Będziesz płakał.
No to ty będziesz płakał. kurwa.
Pierwsza runda, pierwsza runda.
to, O, no zakładamy się? Jakiś zakładzik?
Ale już mamy jeden zakład. Ale ja ci pytam, W jaki sposób ty chcesz mnie pokonać?
no.
Cardio, ale załóżmy, że jest po mojej stronie. Techniki nie masz.
Ale skąd ty może... No to może techniki nie mam, ale jak cię pierdolę...
Zabierze ci pięćdziesiąt procent tlenu.
ale, Ale jaki stres, przyki, Sequento, który kurwa tańczy.
ja, ale ja wiem, że wygram. Ja jestem bardziej niż pewny, że wygram.
No to, no to, no to kurwa dziewiątego marca się napierdalamy, no i zobaczymy. No.
No, no.
No.
Ale co, nie ma wycofki, jadę, kurwa, dziewiątego marca, noga urwana.
To będzie egzekucja.
Będzie, no.
Już się nie mogę doczekać.
Ja też się nie mogę doczekać, że w pizdę dostaniesz, nie? No nie no ty nie umiesz tańczyć, bo tylko w domu się podjeżdżasz.
Pierdolę ci nogę, kurwa. Skrętem. Już mówię to przy wszystkich, skrętówką ci upierdalam kolano, nigdy więcej nie zatańczysz.
no to dawaj, Jak do parteru nawet dojdzie, pajacu, dostaniesz lufę i cię kurwa złożę.
no to... Zesrasz się, kurwa.
Mu pęknie noga i będzie jeździł tam, nie wiem, wiesz, już se więcej.
Kurwa, ty nie masz siły, żeby pękła noga, gościu, kurwa.
Totalnie po prostu, waży tyle kilogramów i nie chce, ale...
Mu pęknie noga i będzie jeździł tam, nie wiem, wiesz.
I pięknie!
Pięknie zrobił to Lizak.
Do parteru nawet nie dojdzie, pajacu, dostaniesz lufę i cię kurwa złożę.
No to-
Sequento, ale ten wstał.
Zupełnie inaczej.
Te kopnięcie. O!
Znowu lewy w wykonaniu Lizaka doszedł.
Techniki nie masz.
Ale obalenia, tak, naprawdę bardzo dobra reakcja w postaci...
Przemysław Sequento!
Na klatę tę porażkę?
Tak, tak, Sequento był lepszy, tyle, nie będę tutaj wymówek żadnych stosował. Nie wiem, jak jest do końca w M M A punktowane, na przykład w kickboxingu kopnięcia są mocno punktowane, nie?
Sequento mówi, że się obawiał tego, że będzie urwana noga, wiesz?
No, gra psychologiczna, chciałem tak wpłynąć na niego. Rzucają, że ciągle w tym parterze, to chciałem trochę też tej stójki pokazać, ale tak myślisz, że pokazałem trochę dobrze tej stójki?
A kiedy ty walczyłeś w parterze?
Nie, że w tych dwóch pierwszych walkach.
Może tam był parter?
No wiesz, że parter ze Skowyrą w sumie, nie? I, i że naj, u Najmana na plecach, że wisiałem.
Najmanem
Chodzę ze starym do wanny na plecach.
Hello, ja goły, a stary ubrany, nie?
Alan y, przechodził sześciopak piwerka i co się stało? A ja mówię, widziałeś, widziałeś, nie? I tyle, i patrzyliśmy się na siebie, więc mógł mi pocisnąć mocniej, a w- zachował się okej.
No mógł.
Bardzo cieszę, bo kurde, wiedziałem, fajnie się też ruszałem na nogach, kurczę, nie tak jak w pierwszej walce, bo w pierwszej walce w ogóle prawie nie trenowałem, nie słuchałem się po, po pierwsze narożnika i podesz-, pod-, podchodziłem do tego na wyjebaniu, że zawalczę i wiesz, o co chodzi, a teraz pod, podesz-, podchodziłem do tego profesjonalnie i dalej trenuję, zapierdzielam i się napierdalam, nie?